Hej, witam was bardzo serdecznie, tutaj Stalowy i dzisiaj wam pokażę, jak włączyć GTA 4 multiplayer bez problemów na 2014-15 rok. Na początek rejestrujemy się na Outlooku, zresztą linki będziecie mieli wszystkie w opisie. Utwórz konto teraz. Wpisujemy imię i nazwisko, nie wiem, Jan Kowalski. Nazwa obojętnie jaka, nie wiem, Polak, Polak. I ważne, żeby tutaj zmienić na Hotmail. Polak, Polak już istnieje, to może damy Jan Kowalski, dobra. Jest git? Nie. 3, 2, 1, 4, 5, 6, dobra. Hasło obojętnie jakie. H8. Dobra. Wszystko robię po kolei tak jak ja robię. I ważne, kraj może być obojętnie jaki, nieważne, że ktoś wam powie, że musi być na przykład, że muszą być Stany Zjednoczone, to nieprawda. Może być Polska, kod pocztowy 57 162, rok urodzenia. Najważniejsze, żeby było do tego czasu, kiedy jesteście, musi być przynajmniej 18 lat. To damy na przykład, nie wiem, 1990, miesiąc marzec, tak jak ja się urodziłem, płeć, mężczyzna. Albo jak ktoś jest kobietą, to niech wybiera kobiety, nie? Pomóż nam chronić. Tutaj wpisujemy numer telefonu. Ach, kurde. Dobra. Oczywiście ja wpiszę inny numer telefonu. Dobra. Wpisujemy alternatywny adres e-maila, ten adres, który już mamy. Oczywiście wy tego nie zobaczycie. Przepisuje się kod z obrazka. 3N H V. Oczywiście rozmiar litery nie jest obowiązkowy. Wysłałem oferty, nie. I klikamy utwórz konto. Czekamy. Dobrze, już się wszystko pokazało. Tak, przejdź do skrzynki odbiorczej. Nie, nie, nie save, nie zapisuj. To zostawia się otwarte. Następnie przechodzicie do strony Xboxa. Wszystkie linki będziecie mieli w opisie. Tak jak logujemy się, czy dołączamy do tego.
Region może być region Polska. Chcę otrzymywać wiadomości e-mail zawierające informacje i oferty dotyczące muzyki, filmów i gier od Xboxa i innych dostawców produktów rozrywkowych. Klikamy zgadzam się. Tutaj macie swój login na Hotmailu, ten, który robiliście przed chwilą. Czekamy, aż się załaduje strona. Okay. Klikamy OK. Dobra, teraz najważniejsze. Przechodzimy do mojego konta. Profil. Gdzie to się robiło? Moment. To znajdę. Moje konto. Wiadomości. Czy coś wyskoczyło? Nie. O. Klikamy na swoją nazwę. I klikamy edytuj tag gracza. Wpisujemy nowy tag gracza. Taki, jaki chcecie mieć, jaką chcecie mieć nazwę w grze, to jest bardzo ważne, bo to można tylko raz zmienić. Na 365, 366 dni. Więc naprawdę zastanówcie się, zanim to wpiszecie. Nie wiem, ja wpisuję na szybko Jan Kowalski. Kowalski, dobra, sprawdzamy dostępność. Jednak jest niedostępny, czyli Jan 321456, dobra, sprawdzamy dostępność. Jak jest dostępny, zarezerwuj. Klikamy gotowe. Dobrze, następnie przechodzimy do Rockstar Games Social Club. Klikamy dołącz do Social Club. Wpisujemy swój pseudonim, jaki chcemy mieć w grze. To też jest ważne. Najlepiej ten, co jest na Xboxie. Oczywiście z Hotmaila, czyli tak jak wtedy wpisywaliśmy, ja wpisywałem Jan Kowalski, dobrze mówię? Jan Kowalski 321456 @hotmail.com. To jest bardzo ważne. Dobra, hasło.
Na pewno taki wpisywałem, bo już coś sobie pogubiłem się. Ustawienia konta. Jak ja tu wpisywałem? Jan Kowalski 3, 4, 5, 6. Dobrze, ok. Wpisujemy to samo, wpisujemy hasło, jakie chcemy mieć na Social Clubie. Wybaczcie, to mój kot. Dobra, jeżeli to słyszeliście oczywiście, wybieramy miesiąc urodzenia, dzień i rok. Rok ważny, żeby był 1990 lub mniejszy. To jest bardzo ważne, bo inaczej wam tego to nie zaliczy. Mogę co najmniej jedna cyfra wielka. Dobra, czyli zaraz. Dobra. Państwo, jakie chcecie mieć? Nie wiem, Polska, Dubaj, nie wiem, wybierajcie. Chyba wszyscy wezmą Polska. Chcę trzymać od firmy Rosja, to można to zaznaczyć, ale nie trzeba. Dobrze, klikamy stwórz konto. Konto zostało stworzone. Dobrze. <clears throat> Dobrze, jak już to wszystko mamy, wchodzimy w naszą pocztę, klikamy w link od Rockstara, klikamy Verify your email address. Dobrze. I następnie wchodzimy w naszą grę, logujemy się, a zresztą wszystko zobaczycie, spotykamy się w grze. No to cięcie. Dobrze, po wejściu w grę klikacie Home. Oczywiście na pewno niektórym przed włączeniem GTA wyskoczył taki monit, żeby się zalogować i logujecie się swoim e-mailem z Hotmaila, tym co robiliście, i hasłem też z Hotmaila. Dobrze. Klikamy zaloguj. Już tu mam swoje konto, zaloguj przy innym koncie. Wpisujecie e-mail polski, e-mail z Hotmaila @hotmail.com. Dobrze. I hasło to tak samo z Hotmaila. Dobrze. Jeżeli chcecie, żeby wam zapamiętało adres e-maila i hasło, klikacie to. Tak, jeżeli sam adres e-maila, tylko to, a jeżeli żeby was logowało automatycznie, to ostatnie. Wtedy wszystko od razu zaznacza. Dobrze. Klikamy zaloguj. To może potrwać kilka minut, ale nie zależy. Nie zawsze oczywiście.
Dobrze, widzimy się, jak się już to, jak ten pasek się zapełni. Dobrze, jak widzicie, pasek się już zapełnił. Powinno wam się tak zalogować, jeśli już zalogowałem na swoje konto, a zresztą to będzie tak samo. Zaloguje się wam, będziecie mieli już taki, już wam się tak pokazywało, że już możecie wszystko robić. Dobra, ale tu chodzi, miałem wam pokazać, jak włączyć multiplayer, czyli multiplayer, wchodzimy w komórkę, multiplayer, player model, czy ustawiacie swój model postaci, player match, wybieracie live, quick match, wybieracie jaki typ gry ma być. A ja sobie wybrałem free mode, yes, przenosi was do multiplayera. Czekamy, dobrze, wyskoczyłam takie coś, ready, ok, starting game. No i jak widzicie, możecie się cieszyć multiplayer, możecie grać z kolegami lub z kimś innym, albo nawet sami, jeżeli chcecie. To więc tak, jeżeli pomogłem, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, no i do zobaczenia. Cześć!